Matko Boża Licheńska, bolesna Matko, stojąca pod krzyżem Syna, zawierzam Twojemu miłosierdziu tych, którzy zginęli nagle w wypadkach drogowych i katastrofach, i tych, którzy oddali życie, ratując innych w niebezpieczeństwie. Uproś im łaskę przebaczenia grzechów, za które nie zdążyli odpokutować. Niech zobaczą oblicze miłosiernego sędziego, który otworzy im bramy nieba i obdarzy radością życia wiecznego. Bądź dla nich Matką miłosierną i ukaż im Jezusa, błogosławiony owoc Twojego życia. Okaż się pocieszycielką i skuteczną orędowniczką, aby doświadczyli Bożego miłosierdzia i mogli cieszyć się chwałą nieba. Otocz ich płaszczem swej opieki, aby Twoja czuła miłość była dla nich ulgą i pociechą w oczekiwaniu na spotkanie z Bogiem. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.